Po około 2 godzinach przy burcie pojawiły się bąble. Bąble, które niechybnie świadczą o tym, że zaczynamy się odrywać od dna. No teraz kwestia jeszcze odpompowania do pełnej pływalności i to będzie koniec na dzisiaj. Kto popracuje do jutra sobie na wyporze, może wróci woda, to sama to derwie. Bo głupio to wygląda, bo jakby wynurzyła się ta burta, która była wyżej. O, tutaj ładnie widać, że ta burta, ona jest dziobem w tamtą stronę, czyli lewa burta. Wyraźnie po tym brudzie widać, że dotyka tak jak dotykała. Natomiast prawa wyszła prawie 20 cm do góry. Dosyć nienaturalnie to wygląda. Pewnie do stateczności to jeszcze kawał drogi do stracenia stateczności, ale no nie będziemy ryzykować. No dzisiaj niech to zostanie. No dobra, koniec akcji na dzisiaj. Są dwie możliwości. Albo mamy w środku bardzo zbalastowany ten kadłub i to go trzyma z przechyłem na lewą burtę, jak widzicie za mną. A możliwość druga jest taka, że przykleił się do błota z tamtej strony i nie chce go puścić. A tutaj nic nam bardziej nie pomoże niż czas, więc zostawię go do jutra. Się okaże. No jak w nocy przyjdzie wysoka woda i on się nie odklei, to niestety będzie pompowanie jeszcze raz. Ale z drugiej strony głupio by było, jakby się tu przewrócił, a ma taki przechył z pogranicza krytycznego.